Liberalno-lewicowa koalicja chce po nowym roku obsadzać wakaty w Trybunale Konstytucyjnym. W konsekwencji za rok obóz władzy może mieć w tym organie większość, a to oznacza zwarcie z obecnym prezesem Bogdanem Święczkowskim.
Obóz władzy bojkotuje wszystkie działania Trybunału Konstytucyjnego, nie publikuje orzeczeń i obcina środki na funkcjonowanie tej instytucji. Sędziowie od kilku miesięcy nie otrzymują wynagrodzeń. Tymczasem w ustawie budżetowej na dwa tysiące dwudziesty szósty rok Trybunałowi Konstytucyjnemu już środki przyznano. I to o czternaście milionów złotych więcej niż w tym roku. Dla posła Zbigniewa Kuźmiuka z PiS to jasny sygnał.
Co oznacza, że e, dla swoich już ma w Trybunale Konstytucyjnym niczego nie, zabrak- nie, nie zabraknąć, więc to oznacza ewidentnie przygotowywanie skoku na Trybunał.
Do tej pory liberalno-lewicowa większość nie obsadzała wakatów w Trybunale Konstytucyjnym. Nieoficjalnie kandydatów obozu władzy mamy poznać już w styczniu. Taki scenariusz zapowiada minister sprawiedliwości Waldemar Żurek.
Ja jestem zwolennikiem odbudowy Trybunału Konstytucyjnego, jednak na tych ustawach i zgodnie z konstytucją, bo te przepisy mamy i one się nie zmienią.
Dla prezesa Jarosława Kaczyńskiego planowane działania władzy to hipokryzja.
Sytuacja, która jest z jednej strony komiczna, a z drugiej strony, no mogę nawet użyć takiego słowa, tragiczna, bo to, że oni nie uznają Trybunału Konstytucyjnego, a teraz chcą do niego wybierać sędziów, no to pokazuje na komizm tej sytuacji.
Od kilku miesięcy istnieje giełda nazwisk, które liberalno-lewicowa koalicja może wskazać na sędziów Trybunału. Wśród nich pojawia się między innymi były minister sprawiedliwości, ale Adam Bodnar, pytany o to przez nas, dementuje.
Jestem politykiem i się z polityki nigdzie nie wybieram, na pewno do żadnego sądu. Wręcz moim obowiązkiem jest przypominanie, jak ten standard powinien wyglądać.
Obecnie w Trybunale Konstytucyjnym jest pięć wakatów na piętnaście stanowisk. Po odejściu w piątek profesor Krystyny Pawłowicz dwudziestego grudnia kończy się kadencja sędziego Michała Warcińskiego. W przyszłym roku dojdą następne dwa wakaty. To spowoduje, że jeśli obóz władzy zacznie obsadzać stanowiska, to jesienią będzie miał większość w Trybunale. Lewica już teraz zapowiada pójście na zwarcie z prezesem Bogdanem Święczkowskim.
To jest polityk, który prowadzi grę polityczną w organie sądowniczym. Na to nie ma naszej zgody i, i będzie po prostu tak. Jesteśmy w nim w konflikcie i ten konflikt, dopóki on nie ustąpi, będzie trwał.
Wskazani przez obóz rządzący sędziowie będą próbować odwołać z funkcji prezesa Bogdana Święczkowskiego. Jak analizuje politolog Aleksander Kozicki, dążenie do obalenia obecnego prezesa pokaże, że Trybunał ma charakter wyłącznie polityczny.
Czy tego typu działania uwiarygodnią Trybunał Konstytucyjny i nasze państwo w oczach jego własnych obywateli?
Trybunał Konstytucyjny może orzec Innymi delegalizację partii politycznej, jeśli uzna, że działalność danej partii jest sprzeczna z konstytucją. Polityczne insynuacje o delegalizacji Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji czy Korony Grzegorza Brauna z ust rządzących padały wielokrotnie.